Dzień dobry, witaj na kanale Wiejskie Inspiracje. Dzisiaj z giełdy w Słomczynie. Giełda w Słomczynie to jedna chyba z największych, jak nie największa e, giełda rupieci i taki pchli targ. Tu po prostu obowiązuje powiedzenie wszystko albo nic, ale raczej z nastawieniem na wszystko. Absolutnie można znaleźć tu wszystko. Od jakichś rupieci poprzez maszyny rolnicze, samochody, e, wyprzedaże domowe i tego typu rzeczy. Jeżeli ktoś tu nigdy nie był, to jest to na pewno super miejsce do odwiedzenia. Jeżeli szukacie staroci, antyków, e, bibelotów, jakichś ozdób do domu, mebli, to jest to fantastyczne miejsce, żeby e, takie rzeczy tutaj właśnie znaleźć. Czasem za grosze.
Kupiłem czarny ciągnik. Kupiłem czarny ciągnik. Kupiłem czarny ciągnik. Kupiłem czarny ciągnik. Kupiłem czarny ciągnik.
Trzy godziny później, po zupełnym wymarznięciu na tutejszej giełdzie, nie kupiłem w sumie nic, poza, no poza taką, taką łyżeczką, miareczką, za złotówkę. To poza tym nie kupiłem absolutnie nic, ale klimat jest tutaj fajny, czasem warto przyjechać, żeby sobie coś kupić. Idę, bo tam będzie <laughs> muzyka cały czas taka tutaj grójecka <laughs> i okoliczna. Generalnie fajnie jest na tej giełdzie, bo naprawdę jest tu wszystko. Od zwierząt, poprzez rolnictwo, sprzedaż maszyn, sprzedaż samochodów, no i przede wszystkim ten ogromny pchli targ, gdzie naprawdę można kupić absolutnie wszystko. Myślę, że jak już wreszcie będzie sfinalizowana transakcja tego mojego domu, który pewnie widzieliście już na innych filmach i, na, i w artykułach na wiejskie inspiracje kropka p l, to na pewno też zaopatrzy się tu w jakieś fajne meble, w jakieś sprzęty, e, które do tego domu zostaną wykorzystane. Także to e, będzie dopiero po zakupie domu, natomiast e, na tą giełdę będę miał E, około pięciu kilometrów, więc bardzo blisko. Więc będzie można tu przyjechać w każdą niedzielę, na dobrą sprawę nawet rowerem, kupić sobie coś fajnego. No dobra, na dzisiaj kończę. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału, bo od tej pory bardzo dużo na tym kanale zacznie się dziać, ponieważ będzie relacjonowana cała przeprowadzka, cały remont domu, remont zabudowań gospodarczych i w tym roku przede wszystkim będzie organizacja całego ogrodu i sadu. Zapraszam serdecznie do na wiejskie inspiracje kropka p l. Trzymajcie się, cześć!